W tegorocznym jubileuszowym konkursie udział wzięło czterdziestu uczniów szkół ponadgimnazjalnych powiatu świdnickiego. Byli to uczniowie klas drugich liceów i trzecich techników. Z każdym rokiem uczestników konkursu przybywa.
To są pasjonaci. Ci uwielbiają matematykę, poświęcają mu mnóstwo młodego swojego czasu właśnie matematyce. Bardzo chętnie, bardzo chętnie startują w tych konkursach.
Od ubiegłego roku konkurs stał się międzypowiatowym. Biorą w nim udział uczniowie z powiatów partnerskich powiatu świdnickiego. Autorem tegorocznych zadań także był jeden z partnerów.
Do tej pory dziewięć konkursów. To było sześć otwartych zadań, z którymi musieli zmagać się mm, uczniowie. W tym roku nowość, ponieważ y, zadania układał powiat kartuski, przesyłał do wszystkich powiatów partnerskich, to jest łowickiego, tatrzańskiego, naszego świdnickiego i czwarty właśnie kartuski. Wprowadzili nowość, część zadań zamkniętych, trzy są otwarte. Dla nas, dla komisji była to nowość. Uczniowie co roku są nowi, więc dla nich może, może mniejsza niespodzianka.
Konkurs ma na celu nie tylko same zmagania, ale także propagowanie wśród młodzieży królowej nauk.
Trzeba propagować w końcu matematyka królową nauk i właśnie dlatego tak ważna jest. Ona jest bardzo ważna we wszystkich dziedzinach. Poza tym to logiczne myślenie, które jest potrzebne właśnie w matematyce, we wszystkich dziedzinach później procentuje.
Uczestnicy konkursu sami przyznają, że matematyka to ich pasja.
Matematyka jest dla mnie hobby, jest y, y, czymś, y, czym, co wypełnia mój y, wolny czas. Y, Matematyka jest też, y, matematyka jest czymś, y, z czym wiążę swoją przyszłość. Matematyka pomaga nam w życiu, matematyka pomaga nam logicznie myśleć. Matematyka y, może dostarczyć również przyjemności.
Dziesiąty powiatowy konkurs matematyczny wyłonił pięciu laureatów. Teraz wezmą oni udział w zmaganiach międzypowiatowych.